Zarówno mnie cieszą, jak i smucą, jest to, że mamy, właściwie większość z nas ma bardzo dużo możliwości. Możemy robić bardzo wiele rzeczy, możemy rozwijać różne pasje i z jednej strony to jest fascynujące i bardzo budujące, to daje nadzieję, a z drugiej strony możemy wkręcać się w kołowrotek oczekiwań, pomysłów, wciąż zmieniających się pomysłów na nasze życie. Możemy nie mieć do końca pewności, co jest naszą pasją, co nią nie jest jednak, co jest naszym talentem, a co nim nie jest znów. Jestem ciekawa, czy dzisiejszy temat Wam się spodoba. Nazwałam ten podcast Nie możesz być wszystkim ani każdym. I mam wielką nadzieję, że to będzie taki krok w stronę doprecyzowania tej swojej ścieżki życiowej. Dla mnie takie podejście było bardzo cenne i zobaczymy w ogóle, jakie będziecie mieć wnioski. Zapraszam serdecznie do odsłuchania dzisiejszego nagrania. Przypominam też, że pracujemy również w tym kontekście w ramach kursu Organizacja od A do Z. Kurs trwa 10 tygodni, jest bardzo intensywny. W tej edycji uczestnicy oprócz samych lekcji, konsultacji mailowych ze mną, oprócz webinaru otrzymają dodatkowy bonus, czyli zeszyt ćwiczeń, zeszyt rozwiązań pod tytułem Wyznaczanie granic w sobie, czyli jak nie tylko zaplanować swoje życie, zorganizować je, ale jak sprawić, że te piękne plany staną się rzeczywistością. Zapraszam serdecznie, zostawiam link i działamy dalej. Mogłabym być malarką, zawodowym fotografem, opiekunką dzieci, przedszkolanką, restauratorką, specjalistką od marketingu, lekarzem. Mogłabym być fryzjerką, o tak, to na pewno. Bibliotekarką, organizatorką eventów, treserką psów, nauczycielką języka angielskiego, w ogóle nauczycielką. Mogłabym mieszkać na południu Francji. Tam codziennie jadłabym na tarasie wytworne francuskie śniadanie. Mogłabym być blogerką full time. Pisałabym tylko, cały dzień bym pisała. Mogłabym być grafikiem, twórcą stron www. Czemu nie? Nauczyłabym się przecież. W wolnych chwilach robiłabym własne naczynia, spędzałabym wieczór na skrapowaniu albo włóczyłabym się po Krakowie, poznając każdą knajpkę z dobrą herbatą. Stałabym się specjalistką od miasta. Napisałabym przewodnik po Krakowie. Mogłabym polecać najlepsze wystawy, sztuki teatralne albo doskonałe filmy, które właśnie trafiają do kin na całym świecie. Mogłabym mieć 9 dzieci, dom w Bieszczadach i mnóstwo pracy w czasie lata. Robiłabym przetwory, suszyłabym owoce i pracowałabym w ogródku.
Ach, tak naprawdę mogłabym w życiu robić wiele rzeczy. Mogłabym pod jednym warunkiem. Gdyby moje życie trwało w nieskończoność. Albo gdybym mogła tak po prostu wrócić do przeszłości i podjąć inne decyzje, inny zawód, inna ścieżka, inne wybory. Mogłabym inaczej spędzać czas, skupiać się na innych pasjach, może odkryć nowe. Mogłabym skupić się na innych talentach. Prawda jest jednak taka, że nie. Nie mogę robić tych wszystkich rzeczy. Nie teraz. Nie w tym momencie mojego życia. Kto wie, może nigdy nie będę mogła? Zbyt często marzymy o czymś, co nie ma prawa bytu w naszym życiu. Wyobrażamy sobie, co by było, gdyby. Dumamy. Widzimy siebie w iskrach nieprawdopodobnego sukcesu, który osiągnęlibyśmy, gdyby udało się cofnąć czas. Żałujemy. To jest chyba najgorsze. Żałujemy tego, jak wygląda nasze życie teraz. Patrzymy na tę swoją codzienność z odrobiną irytacji, niezadowolenia. Niestety, te decyzje, które podjęliśmy kiedyś drobne i duże, są tymi, które miały być podjęte. Koniec, kropka. Właśnie tak to miało wyglądać. Dziś chciałabym zachęcić Cię do pozostawienia za sobą myśli o innym życiu i innych decyzjach. Nie możesz być wszystkim. Nie możesz być każdym. Nawet jeśli masz w sobie mnóstwo talentów, zrozum, że nie jesteś w stanie rozwinąć i wykorzystać każdego z nich. Czas na pozbycie się frustracji i skupienie się na tym, co dla ciebie jest ważne. Po pierwsze, określ, w czym jesteś dobra i na jakiej podstawie chcesz budować swoje życie. To najważniejsze. Jeżeli chcesz zapomnieć o frustracji, pozwól sobie na określenie swoich stref eksperckich i zrób wszystko, aby je rozwinąć. Ustal ze sobą, czym chcesz w swoim życiu się zajmować, kim w życiu chcesz być. Zweryfikuj rzeczywistość, spójrz na siebie z dystansu i odpowiedz sobie na pytanie, kim jest ten człowiek, co robi w życiu, po co ma to wszystko robić. Po drugie, podejmij decyzję co do codzienności. Nie możesz robić w życiu wszystkiego. Perfekcyjnie ogarnięty dom, perfekcyjny wygląd, perfekcyjnie zaopiekowani bliscy, rodzina i przyjaciele. Do tego perfekcyjna kariera i mnóstwo sukcesów. Oj, wygląda to raczej jak przepis na solidną dawkę frustracji. Zamiast tego uświadom sobie, że nie możesz zajmować się każdym elementem życia na 100%. Czasem potrzebujesz się wyspać albo odpocząć.
Żyjesz w społeczeństwie, co oznacza, że możesz korzystać ze wsparcia na wielu różnych poziomach. Dom. Jeżeli mieszkasz z kimś, musisz wymagać od tej osoby zaangażowania w utrzymanie porządku w domu. Nie ma innej opcji. Oprócz tej, że będziesz tej osobie służyć. I jeżeli masz zamiar cokolwiek innego w życiu robić, musisz w tej kwestii działać zespołowo. Stwórz listę obowiązków. Zapiszcie na kartce wszystkie rzeczy, które trzeba robić w ciągu dnia, tygodnia, miesiąca. Wiem, że wszyscy wiemy, co trzeba robić. Wiem, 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 ale zapisz to. Podzielcie między sobą te zadania, ale tak, aby dopasować je do siebie, przede wszystkim według preferencji. Nie zadręczajcie się obowiązkami, ale wybierzcie z listy te, które przynajmniej nie będą was męczyć. A może nawet będą przyjemnością. Druga rzecz. Delegowanie zadań. Jeżeli widzisz, że nie jesteś w stanie danego dnia lub danego tygodnia zrealizować swoich domowych planów, deleguj te zadania. Przekaż je drugiej osobie. Świat się od tego nie zawali. Co więcej, istnieje szansa, że pokażesz też w ten sposób swoją wspaniałą umiejętność komunikowania potrzeb. Pamiętaj, że działamy w dwie strony. Jeżeli ty dajesz sobie pozwolenie na delegowanie obowiązków od czasu do czasu, prawdopodobnie tobie też będą oddawane czasem czyjeś obowiązki. Trzecia rzecz. Pomyśl o wsparciu z zewnątrz. Co jeżeli godziny przeznaczone na prace domowe zamienisz na czas pracy i na zarabianie pieniędzy? Zastanów się nad tym i pomyśl, czy realne jest dla ciebie zaangażowanie od czasu do czasu pomocy w domu, nawet raz na jakiś czas. I ostatnia rzecz, komunikacja. Nie zapomnij o magii rozmowy. Aby sprawnie komunikować się w kontekście zadań domowych, miej w zasięgu notes, w którym zapiszesz zadania, prośby, propozycje, które skierujesz do drugiej osoby przy okazji rozmowy. Możesz mieć przecież masę pomysłów, na przykład na ulepszenia w domu, które przestają mieć wartość, jeżeli o nich nie mówisz. Pomyśl o usprawnieniu swojej codzienności również w kontekście pracy. Droga jest bardzo prosta. Albo godzisz się z tym, co robisz w swoim życiu, albo diametralnie zmieniasz swoją ścieżkę zawodową, krok po kroku. Tak? To jest takie proste. Jeżeli żyjesz raz, nie możesz cofnąć czasu, nic nie stoi na przeszkodzie, aby dokonać zmian w końcu. Nie pozwól sobie na to, abyś w wieku 80 lat żałowała swojego życia. Podejmij lepszą decyzję teraz, albo weź na klatę to, co masz i bądź w tym dobra.
Po pierwsze, rób małe kroczki. Nie musisz dokonywać z dnia na dzień wielkich zmian. Określ na początek, co jest Twoją wymarzoną ścieżką zawodową i podejmij decyzję co do czasu realizacji tej wizji. Daj sobie na to chwilę. Masz przecież życie, obowiązki, może nawet pracę, która nie wiąże się z tą przyszłością. Druga rzecz. Sprawdź, co jest potrzebne do zmiany. Bądź ekspertem. Dowiedz się, jakie są małe kroczki, co i kiedy musisz zrobić, aby tę swoją sferę zawodową zmienić. To bardzo ważne. Zdobycie tych informacji jest kluczowe. Dzięki temu Twoja zmiana będzie bardziej płynna i nie będzie takim wielkim szokiem. Trzecia rzecz. Oszczędzaj. W czasie dokonywania zmian dbaj o to, aby zapewnić sobie w miarę możliwości jakąkolwiek poduszkę finansową. Z jednej strony pieniądze mogą być konieczne, na przykład podczas trudniejszych chwil, z drugiej strony mogą być potrzebne, aby rozwijać wiedzę w danym zawodzie. Może musisz wziąć udział w kursie jakimś. Oszczędzaj zatem na ten cel, na przykład odkładając drobne kwoty na subkonto w banku. Twórz wokół siebie bezpieczną tarczę. I ostatnia rzecz do pracy. Pozbądź się presji. Ten wspaniały dzień zmiany nadejdzie. Ucz się cierpliwości i pracuj nad tym, abyś stała się w pewnym momencie ekspertem w tej nowej dziedzinie. Wracam raz jeszcze do zmian w codzienności. Przemyśl to, jak wyglądają Twoje pasje i zainteresowania. Nie możesz być wszystkim i każdym, prawda? To za ulga. Nie musisz być wszystkim i każdym. Zwróć zatem uwagę na to. Masz teraz mnóstwo przestrzeni na znalezienie swojej pasji, określenie zainteresowań i rozwój tych zainteresowań. I jestem pewna, że znasz przynajmniej jedną osobę, która interesuje się wszystkim. Ma oczy dookoła głowy, szuka informacji wszędzie. Niestety w chwili głębszej rozmowy sprawa nie wygląda tak inspirująco, bo zainteresowania i pasje są bardzo powierzchowne. Nikt z nas nie jest przecież w stanie rzeczywiście poznawać kilkanaście różnych sfer życia, milion innych języków. Doba ma 24 godziny. Zamiast takiego podejścia zadziałaj trochę inaczej. Po pierwsze, wybierz kilka pasji, kilka zainteresowań. Zapisz na kartce wszystko, czym się interesujesz. Na początek. Jakie to są dziedziny? Nie oceniaj ich, nie zastanawiaj się, po prostu je zapisz po to, żeby później podjąć decyzję. Po drugie, wybierz ze swojej listy pasje i zainteresowania, które naprawdę są dla ciebie ekscytujące. Poczuj je, sprawdź, które do ciebie pasują.
Cudowne jest to, że nie możesz i nie musisz na szczęście być wszystkim i każdym. Możesz wybrać to, co jest dla ciebie źródłem radości, inspiracji i wiedzy. Moją osobistą próbą w kontekście zainteresowań zawsze to, czy byłabym gotowa kupić książki na temat danej pasji, czytać w wolnej chwili, czy byłabym w stanie słuchać audiobooków albo podcastów na ten temat. Jeżeli średnio mnie to kręci, raczej nie podoba mi się perspektywa inwestowania czasu i pieniędzy aż tak, to prawdopodobnie to nie jest to. Trzecia rzecz. Skup się na rozwoju pasji i zainteresowań, ale tylko tych, które wybrałaś. Poznaj te dziedziny. Sprawdź, czy są tak ciekawe, jak zakładałaś. Pojawiaj się na wystawach, słuchaj podcastów, oglądaj filmiki. I ostatnia rzecz to jest sekret, który ci odkrywam. Rezygnuj. Nie musisz tkwić w danej pasji do końca życia. Możesz je odrzucać, zapominać o nich, zamykać dany rozdział swojego życia. Dlaczego? Bo możesz. Nie musisz być wszystkim ani każdym. Możesz robić to, czego chcesz. Wystarczy tylko na początku podjąć decyzję. Nikt nie chce, abyś cofnęła się w czasie, abyś marzyła o powrotach, o innych krokach w przyszłości. Nie. To, jaka jesteś dzisiaj, jest wynikiem tego, co wybrałaś kiedyś i bardzo ci za to dziękuję. Teraz, po tych wszystkich doświadczeniach, możesz pomyśleć o tym, co będzie. Dzięki za wysłuchanie dzisiejszego podcastu. Jeżeli poszukujesz inspiracji, wiedzy i innych psychologicznych perełek, zapraszam na bloga edytazajac.pl. Do usłyszenia następnym razem.